Na to, bo, bo po prostu inaczej to jest przerąbana sprawa.
Oho, chyba mieli kontakt z dziurą.
Co, walnęli się? Czy w studzienkę ktoś wjechał? W studzienkę chyba. Tak, <laughs> wszyscy leżą w ogóle. No, są jeszcze te kostki, które tak przyciąg, tak ciągną, tak jak magnes.
No. No właśnie.
Tak samo jak tam ten krawężnik, o tam. A dzisiaj nie ma, nie ma bandy śnieżnej.
Chyba nie każdy wie, że tam są studzienki.
Chyba tak. A ten, ten w tej bejce to jest kolega, który też jeździ.
No, no właśnie widzę, że on nie, niezły jest tutaj, jak ten, ten, ten łuk brał szeroko.
No. No Jezu. No. Ciężko, ciężko.
Za tym B M W. O. O, poszedł po krawędzi.
Chyba się panowie walnęli, bo tak się oglądają, coś mi się wydaje.
Wykluczony, wykluczony. Jest między innymi dlatego zjechałem na bok.
<laughs> Dzisiaj stanowczo brakuje tych band śnieżnych.
Ale powiem ci jeszcze jedną rzecz. Ta ekipa w Uniaku jest ambitna, ale
Tak. Chyba tego trochę brakuje.
w stosunku do ambicji chyba jeździła troszeczkę za szybko. Czy do, do umiejętności ambitnych. W stosunku do ambicji to pewnie nawet za wolno.